Pokój i dobro, kochani. Dziś jest dwudziesta dziewiąta niedziela zwykła, dziewiętnastego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w Księdze Wyjścia jest opis takiego wydarzenia, kiedy Amalekici przybyli, aby walczyć z Izraelitami, to wówczas Mojżesz powiedział do Jozuego: weź ludzi i rzeczywiście walcz. Ja natomiast wejdę na wysoką górę i będę się modlił. I jak długo Mojżesz miał podniesione ręce do góry, Izraelici zwyciężali. W momencie, kiedy nie mógł już utrzymać tych rąk i opuszczał, wówczas zwyciężali Amalekici. I wówczas Mojżesz, w momencie, kiedy zdrętwiały jego ręce, usiadł na kamieniu, podniósł ręce do góry i, i wówczas Aaron i Chur podparli go z jednej i z drugiej strony i w ten sposób aż do wieczora ręce Mojżesza były wzniesione do góry. I okazuje się, że Izraelici zwyciężyli. I myślę, kochani, że w naszym życiu też tak jest, że potrzebujemy często takiego wsparcia. Nie możemy z jednej strony ustawać w modlitwie, ale potrzebujemy wsparcia, tak jak Aaron i Chur byli tuż obok, po to, żeby ręce były wzniesione do góry. I w dzisiejszym psalmie sto dwudziestym pierwszym również jest mowa o tym, aby wznieść się do Boga. Z tym, że już nie ręce, ale mowa jest tutaj o tym, że wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. I rzeczywiście zawsze powinniśmy podnosić nasze oczy i ręce i serce do Pana Boga, dlatego że stamtąd przychodzi nasz ratunek. Często ludzie są zawodni. Natomiast w drugim czytaniu z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza jest kolejna wskazówka. W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia mowa była o tym, żebyśmy podnosili ręce do Pana Boga. W psalmie, żebyśmy podnosili oczy. Natomiast tutaj mowa jest o tym, że powinniśmy nasz umysł, nasze serce zwracać do Pana Boga. Mowa jest o Słowie Bożym, że Słowo natchnione, Słowo Boże nadaje się w sposób doskonały do tego, żebyśmy nauczali, żebyśmy przekonywali, żebyśmy poprawiali, żebyśmy wychowywali w oparciu właśnie o to Słowo. Natomiast dzisiejsza Ewangelia mówi o wytrwałej modlitwie. Nawet wtedy, kiedy wydawałoby się, że to latami się odkłada i nie ma żadnej odpowiedzi, żebyśmy nie rezygnowali. I kolejny raz, chyba sto pięćdziesiąty ósmy albo nie wiem który, przywołam tutaj postać świętej Moniki, która modliła się o nawrócenie swojego syna Augustyna i o nawrócenie swojego męża. I okazuje się, że udało się, że wytrwała modlitwa rzeczywiście sprawiła, że oni się nawrócili, a święty Augustyn stał się wielkim świętym, jednym z największych świętych Kościoła Zachodniego. Dlatego, kochani, nie ma takiego momentu, w którym byśmy powiedzieli, że jest nieodpowiedni do tego, aby prosić Pana Boga. Czasem może nam wydawać się tak jak w dzisiejszej Ewangelii, że moment jest rzeczywiście nietrafiony. Pan Bóg nigdy się nie męczy naszymi prośbami.
Mowa jest, że pewien sędzia, który nie liczył się ani z Bogiem, ani z ludźmi i który wcale nie miał zamiaru pomóc tej ubogiej wdowie, która przyszła, przychodziła i która naprzykrzała mu się z prośbą o to, żeby wziął ją w obronę. W pewnym momencie rzeczywiście wziął ją w obronę, ale nie dlatego, żeby zmieniło się jego serce, ale dlatego, że miał już jej dosyć, dlatego, że ona w sposób taki uporczywy i taki wytrwały prosiła go. I Jezus mówi, a Bóg Ojciec, który jest dobry dla ludzi, dla wszystkich, dla całego świata, czyż On nie weźmie w opiekę i w obronę tych wszystkich, którzy przychodzą do Niego, którzy w sposób regularny, systematyczny i uporczywy modlą się i błagają Go o pomoc. Dlatego nie ustawajmy na modlitwie. Kochani, najkrótsza definicja modlitwy to rozmowa z Bogiem. Uważam, że ona jest jednak niekompletna, dlatego że również każdy kontakt z Panem Bogiem, ta relacja z Nim już jest modlitwą. Kilka lat temu, kiedy uczyłem się ewangelizować przez internet, nagrałem kilka takich odcinków, które nazwałem Szkoła Modlitwy. Gdyby ktoś z Was chciał skorzystać z tych rozważań, z tego szkolenia modlitewnego, to u dołu w opisie można z podziałem na kolejne dni, kolejne odcinki obejrzeć i spróbować praktykować. Może to komuś pomoże. Na zakończenie, kochani, z tej pięknej plaży przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.